Easy go.
Opuszczoną truskawkę. Tak się to przedstawia. Ogólnie. Wszystko. Tak się to mniej więcej wszystko przedstawia, jak sami widzicie. Z takiej perspektywy wygląda to wszystko, ale tu nic nie ma tak zbytnio do pokazania. To będzie taki bonus na wrzucenie tego materiału bez początku i końcówki ogólnie. Tak mogę wam mniej więcej pokazać wszystko z takiej perspektywy, taki bonus. No i kończę tą zabawę.